Nie wiem, czy wiesz, ale wszystkie czynniki wywołujące reakcję stresogenną w Twoim organizmie nazywane są stresorami. Co więcej, istnieją stresory obiektywne oraz subiektywne. Stresory subiektywne znasz doskonale, albowiem to są wszystkie sytuacje, które mogą Cię stresować. To może być odrzucenie społeczne, to może być fakt, że stoisz w korku mając świadomość upływającego czasu oraz tego, że najprawdopodobniej spóźnisz się na spotkanie. To może być brak pieniędzy, choroba w rodzinie oraz brak poczucia, że Twoje życie ma sens. Siła oddziaływania stresorów subiektywnych na Ciebie uzależniona jest od Twojego nastawienia oraz sposobu, w jaki interpretujesz otaczającą Ciebie rzeczywistość. Niemniej jednak istnieją również stresory obiektywne. O stresorach obiektywnych możesz nawet nie wiedzieć, a one i tak będą aktywizowały reakcje obronne Twojego organizmu. Są to na przykład niewystarczające oświetlenie, natężenie dźwięków powyżej 85 dB, co jest charakterystyczne dla dużych metropolii. To mogą być ultradźwięki, infradźwięki, to może być alkohol, papierosy, zanieczyszczenie powietrza, wody, twojego pożywienia oraz ilość osób na metr kwadratowy. Tak czy inaczej, niezależnie od tego, czy są to stresory subiektywne czy obiektywne, dla Twojej podświadomości interpretowane są jako stan zagrożenia. I żeby uchronić Ciebie przed tym stanem zagrożenia, podświadomość aktywizuje generalny system adaptacyjny. Jest to mechanizm, którego istotą jest fakt, że przez większość czasu, kiedy stresor na Ciebie działa, utrzymywany jesteś w stanie mobilizacji. Mobilizacja to taki moment, w którym Twoja odporność zostaje wyniesiona na najwyższy z możliwych pułapów. Wtedy pozornie aktywujesz gen nieśmiertelności. Tak długo jak stresor na Ciebie działa, na przykład musisz wyrobić się z projektem do końca miesiąca, możesz nie spać, nie pić, nie odżywiać się, biegać nago po mieście i nic złego Ci się nie stanie, nie rozchorujesz się, albowiem Twoja odporność jest na najwyższym z możliwych poziomów. Kiedy stresor przestaje na Ciebie działać, wchodzisz w fazę wyczerpania. To jest faza, w której Twoja podświadomość wie, że już nie jesteś pod ostrzałem, już nie jesteś na froncie i może po prostu odbudować witalne siły Twojego organizmu. Często jest tak, że ludzie kończą projekt, jadą na wakacje, żeby odpocząć i zaczynają chorować. Właśnie z uwagi na fakt, że weszli do fazy wyczerpania. A co jeśli stresor nie przestaje na Ciebie działać? A co jeśli jesteś pod nieustannym ostrzałem? A co jeśli jesteś w fazie mobilizacji i cały czas, każdego dnia, nawet jeśli nie jesteś tego świadomy, zaciągasz kredyt energetyczny? Skąd tak naprawdę ta energia się bierze? Z jakich zasobów czerpiesz? Pamiętaj, że jest to energia, która powinna wystarczyć na Twoje zdrowe, satysfakcjonujące życie na co najmniej od 80 do 120 lat.
Często jednak ludzie nie mają z tego świadomości, nie pracując świadomie ze stresem, nie ujarzmiając go i nie wspierając swojego organizmu, żeby nie był cały czas w fazie mobilizacji, po prostu degradują swój organizm, pozwalają na to, aby stres, kortyzol robił spustoszenie w Twoim organizmie. I dlatego jesteśmy przyzwyczajeni, że od 60., 70. roku życia, kiedy wchodzimy w etap dojrzałości czy też starości, nasz organizm zaczyna odmawiać nam posłuszeństwa. A nie musi tak być. Stres nie musi Ciebie zabijać powoli. Stres może być Twoim przyjacielem w momentach, w których będziesz tego potrzebować, oraz przyjacielem, który słucha się Ciebie i któremu wydajesz swojego rodzaju polecenia. W jaki sposób? Pracując z nim świadomie, poprzez różnego rodzaju techniki wizualizacyjne, poprzez różnego rodzaju techniki oddechowe, poprzez pracę z ciałem, poprzez pracę z przekonaniami, poprzez pracę z planowaniem własnego kalendarza, priorytetami i wiele innymi rzeczami, o których opowiem Ci już niebawem. Dlatego zachęcam Cię, ujarzmij stres, bądź gotów na kolejny odcinek z tej serii. Do zobaczenia już wkrótce.